Już 10 maja w Prudniku szykuje się prawdziwa gratka dla miłośników muzyki Gospel. W kościele Bożym w Prudniku będzie rozbrzmiewał feeling Gospel grupa uwielbieniowa z kościoła Ostoja w Opolu. Otwórzcie więc Wasze serce i zapraszamy w sobotę o godzinie 17 do Kościoła Bożego w Prudniku na wyjątkowe nabożeństwo. Chwale, chwale ciebie, panie, bo wspaniały jesteś Ty. Znale. A w dodatku słowem usłuży Dorian Gorczyca, żołnierz Chrystusa. Chwała, chwała, cześć i dzięki. Z mego serca płyną wciąż. Jesteś królem mego życia. Nasza sala na Legionów 1 pomieści spokojnie 100 osób, ale wszystko będzie transmitowane na Intv Prudnik. Nie przegap tego na żywo.